No i jedziemy, jedziemy w trasę, niedaleką trasę, bo jakieś, nie wiem, dwadzieścia kilometrów od domu. A ja się z wami witam w kolejnym odcinku. A gdzie jedziemy, już widzicie po tytule i po miniaturce, gdzie jedziemy, więc jedziemy po, do naszej tutaj niedalekiej wytwórni e, tego wapna OrCal. No ale co, no kurde, zdecydowałem się e, na zakup tego wapna, nie tylko ja, bo jeszcze do mnie do pracy również e, będziemy sypać to wapno. E, no i co? Jadę teraz e, po pierwsze właśnie ten kurs, nie wiem ile wezmę, czy osiem ton, czy dziesięć. Zobaczymy wszystko, jak to będzie wyglądać. Jest to w Big Bagach. E, co dalej mogę powiedzieć? E, chciałbym się dowiedzieć, może kogoś mi się uda tam zwerbować, żeby można było cokolwiek tam nagrać właśnie, e, co to za wapno, co ono daje, e, jakie ma składniki, bo to ludzi bardzo interesuje, bo bardzo mało informacji jest na ten temat, a myślę, że taki film będzie dla, dużej, dla dużego grona ludzi fajną odpowiedzią, czy to coś daje mu, czy nie, czy to bardziej więcej ma korzyści niż, e, niż strat, więc to wszystko będzie wyjaśniane w tym filmie. A więc co, widzimy się już pewnie na zakładzie, a ja jadę dalej. No i już powoli dojeżdżam na miejsce, to chyba jest tu, bo tu jeszcze nigdy nie byłem, ale tak mi się wydaje, bo to chyba jeden taki zakład tutaj. Mam nadzieję, że to jest to miejsce. Tak więc zaraz się wszystkiego przekonamy. Oby to było to. No i na, znajdujemy się na terenie oczyszczalni ścieków. Dziwne, co? Ale robi to wrażenie. Wszystko jest świeża, cała infrastruktura tych budynków, świeży cały zakład. No robi wrażenie. A za chwilę, znaczy już z nami jest pracownik od tego zakładu.
Cześć.
No i ten pan nam wytłumaczy wszystko, jak tu wszystko powstaje, co to jest, ale to wszystko po kolei. Od czego zaczynamy?
Chodźmy od frontu.
Okej.
Najlepiej od początku zacząć.
No, ale niby to oczyszczalnia ścieków, ale nic nie ma czuć, nie? Kurde.
Zapraszam.
O. I znajdujemy się już na hali produkcyjnej. O, poznajecie takie samochody? Chyba nie, ale zaparowało. O. Tak to już tu mniej więcej wygląda. A podejdźmy może bliżej.
Chodź, od tego się zaczyna.
To jest początek, tak?
Znaczy początek jest w oczyszczalni, gdzie osad ściekowy, który przyjeżdża do oczyszczalni, jest oczyszczany, poddawany procesowi technologicznemu i tutaj przychodzi już ten cenny, oczyszczony w postaci materii organicznej, która jest wykorzystywana w procesie produkcji.
Mhm. Tak.
Po tamtej stronie, zobacz, są urządzenia, za chwilkę je sobie szybko omówimy. To jest opatentowana technologia, która z G robi coś, jak mówimy.
<laughs>
Także coś, coś cennego powstaje, naprawdę.
Czarne złoto.
Mówimy osad, boimy się tego osadu, ale tak naprawdę to jest cenna materia organiczna, która y, zawiera w sobie wiele y, cennych y, wartości. Azot, fosfor, potas.
No a to jest właśnie bardzo cenne przy uprawach właśnie roślinnych, gdzie te... No ale on też co, umożliwia jeszcze bo dokładniejsze, raczej lepsze wykorzystanie tych składników odżywczych, które dajemy w postaci, nie wiem, azotu, fosforu, potasu i to jeszcze co?
Zgadza się. W tym, co wychodzi na koniec, to, to co potem za chwilkę zobaczymy, yy, są makroskładniki, które w tej chwili, kiedy nawozy są tak drogie, są no, czymś bardzo wartościowym. Dlatego, że nie dość, że w Orcalu jest azot, fosfor, potas, w niedużych ilościach, to jest kilka procent łącznie, ale ważne jest to, że yy, poprzez inne właściwości Orcala, bo on po pierwsze odkwasza szybko, skutecznie, użyźnia glebę i odżywia ją. Czyli mamy odkwaszanie szybkie, skuteczne, użyźnianie, poprawę struktury gleby, zwiększenie poziomu próchnicy, zwiększenie poziomu węgla organicznego, namnożenie bakterii pozytywnych, azotobakterii celulozowych, przywrócenie życia biologicznego w glebie.
Pozytywnych.
I do tego mamy jeszcze odżywianie, czyli ten azot, fosfor, potas, który wprowadzamy też do gleby. Ale co jest istotne, jeżeli odkwasimy szybko, skutecznie, jeżeli masz na przykład glebę na dzierżawę bierzesz i chcesz ją szybko doprowadzić do yy, dobrej jakości, no to Orcal jest, Orcal jest niesamowity, dlatego że on po trzech miesiącach doprowadzi P H w twojej glebie, podniesie nawet o plus jeden.
Żeby jakiekolwiek plony były.
Z naszych doświadczeń i w O D R-ach, które robimy w, yy, przy współpracy z rolnikami, wynika, że stosując tonę na hektar, uzyskujemy przyrost P H od zero przecinek siedem do jeden przecinek dwa punkta. Już po trzech miesiącach nawet. Także, także
No to już, już konkretne jakieś tam dane są, nie?
w porównaniu z węglanami to jest bardzo krótki proces i naprawdę no, niesamowite rzeczy się dzieją. Podobnie ta organika, która jest przetworzona tutaj w tej całej maszynerii naszej, ona uzyskuje takie parametry chemiczne, że ona jest gotowa do użycia, od razu działa, nie musi tam się rozkładać.
Rozpuszczalne w wodzie.
Tak. Orcal tak, bardzo dobrze rozpuszcza się.
No więc właśnie o tym mówię, no.
Dlatego tak szybko odkwasza, bo się dobrze rozpuszcza w wodzie i jony odpowiedzialne za odkwaszanie są gotowe do użycia. Węglan niestety, ale on działa dłużej. No, góry dolomity są, stoją.
No tak, stoją.
Jakby się szybko rozpuszczały, to już by ich nie było.
To by już dawno nie było, nie?
Dokładnie.
A tutaj mamy kupę gówna, tak szczerze mówiąc.
Tak.
<laughs> Ale już oczyszczonego.
Na razie tak, a za chwilkę zobaczymy kupę Orcala, który jest bardzo cennym produktem rolniczym.
Ale również za chwilę zobaczymy, co z tym jeszcze jest przetwarzane, bo to nie jest ten, to nie jest tylko wymieszane i to wszystko, tylko przechodzą jeszcze inne procesy.
Nie, zobaczcie, zobaczcie. Tutaj te przykłady, te ślimaki, one wciągają ten osad do maszyny. I on, on przenośnikiem taśmowym idzie, zobaczcie, tu jest przenośnik i chodźmy dalej. On tym przenośnikiem tutaj jest transportowany do tego urządzenia, które nazywamy rozdrabniaczem, homogenizatorem. Doprowadzamy ten osad do takiej postaci, on jest tutaj mielony jeszcze dodatkowo, rozdrabniany, żeby to była jednolita masa. Następnie tutaj tym przenośnikiem ślimak, ślimakowym jest transportowany dalej do urządzenia głównego, do reaktora. To jest serce, to jest serce tej całej, tego, tej naszej maszynerii, dlatego że tutaj następuje przerobienie, kontaktowanie osadu z reagentem. Reagent to jest bardzo wysoko reaktywne wapno, które powoduje, że w osadzie zaczynają występować procesy chemiczne. Temperatura wzrasta do stu czterdziestu stopni Celsjusza. Poza tym jeszcze po kolei w tym reaktorze są dodatkowe, jest realizowane pięć stopni sanityzacji tego osadu. Chodzi o to, żeby to, co wyjdzie na zewnątrz, było zgodne z opatentowaną technologią. Ten produkt musi być bezpieczny i skuteczny. Nie ma bakterii, nie ma salmonelli, form przetrwalnikowych. To jest czysty biologicznie produkt. Jest opinia Instytutu Weterynaryjnego, są opinie I U N G U, Krajowej Stacji Chemiczno-Rolniczej, wyniki Instytutu Medycyny Wsi, Instytutu Ochrony Środowiska, gdzie mam pozytywną opinię na temat tego produktu. On jest bezpieczny i skuteczny.
A o to w tym wszystkim chodzi, żeby było właśnie bezpieczne i skuteczne, nie?
Dokładnie tak. Słuchajcie, jeszcze jedno, bo powinienem tamto powiedzieć, a byliśmy przy osadzie. Wszyscy mówią, Boże drogi, osad. Metale ciężkie. Ale pamiętajcie o jednej rzeczy.
Ta technologia powoduje, że na wyjściu uzyskujemy, są metale ciężkie, nie mówię, że nie, ale wiecie ile?
Ale gdzie nie ma?
Ale wiecie ile? A gdzie nie ma, właśnie.
No, za chwilę powiemy.
Nawet w orężadzie pewnie są. W każdym bądź razie, słuchajcie, jeżeli mamy normę ustawową, na przykład dla ołowiu, sto czterdzieści miligramów na kilogram, tyle maksymalnie może być ołowiu w kilogramie tego środka. To zgadnijcie, ile jest. Nie zgadniecie. Zresztą nie możecie mi odpowiedzieć, ale ja wam powiem. dziewięć, dziesięć miligramów, czyli mniej niż dziesięć procent tego, co wymaga rozporządzenie.
Także jest to całkiem bezpieczny produkt.
Tak, i to dotyczy rtęci, yy, yy, to dotyczy ołowiu, yy, kadmu, niklu, wszystkich innych metali ciężkich, które mogą tutaj się znaleźć. Do dziesięciu procent. Także pod tym względem jest to produkt bezpieczny. Poza tym, słuchajcie, powiem wam ciekawą rzecz, bo tak wszyscy mówili, osady ciężkie, osady, yy, metale ciężkie. Specjalnie zrobiliśmy opinię, dodatkowe badania yy, na Politechnice Częstochowskiej i co się okazało, że w tym orkalu naszym jest bardzo mało tych metali ciężkich, ale to jeszcze nic, dlatego że jak rozsypiemy go, wysiejemy go na polu, to on te y, metale ciężkie, które są w glebie, na twoim polu, sprowadza do tak zwanych form rezydualnych, trudno rozpuszczalnych, niemigrujących. Rośliny nie pobierają tego. Czyli on ogranicza jeszcze te metale ciężkie w twojej glebie.
No to całkiem...
Także Kazik, dobrze, że się zdecydowałeś.
No bardzo dobrze, tylko zobaczymy, jakie będą efekty, nie?
Będziesz miał zdrową glebę na polu. Zdrową glebę będziesz miał. Odkwaszoną, użyźnioną i jeszcze do tego...
No a to użyźnienie jest u mnie właśnie najważniejsze, bo u mnie są bardzo lekkie gleby, gdzie no potrzebne jest to. Człowiek się stara jak może, zostawia słomę, ściółkę, poplony sieje, ale to jest wciąż za mało. To jest wciąż za mało i trzeba właśnie dbać o to, żeby jak najbardziej użyźnić tą glebę i poprawić jej strukturę.
No generalnie w Polsce jest deficyt materii organicznej w glebie.
A ja właśnie jeszcze wtrącę takie pytanie, bo teraz mnie naszło takie pytanie. E, na przykład jeśli mamy ciężkie gleby, on poprawia strukturę na tych ciężkich glebach typu glina, e, takie gliniaste gleby, on coś poprawia jakąś strukturę właśnie tej gleby?
On na każdej glebie będzie działać w mniejszym lub większym stopniu. Na to, jak on działa, wiadomo, różne warunki glebowe się składają. Dlatego zawsze, jeżeli dawkujemy, warto się z nami skonsultować. Ile, ile wysypać, zbadać P H, skonsultować się, nie?
No to jest właśnie ciekawe. Jeszcze tutaj...
Natomiast, natomiast yy, przypomina mi się jedna historia, można to zobaczyć na naszym kanale YouTube orkalowym. Yy, nasz yy, Paweł Duda, specjalista, który z nami współpracuje, yy, agronom, nauczyciel, rolnik, robi taki test. Mamy pole po żwirowni, pszenica wysiana. Na jednej części orkal był, na drugiej nie. Chodzi z prętem, wbija pręt. Tam, gdzie nie było orkala, Wbija na taką, y, tyle wbija, piętnaście centymetrów. Tam gdzie był Orcal, na tyle wbija.
Czyli poprawia strukturę gleby.
Tak, tak.
Tą poduszkę, tą, tą, ten magazyn tych wszystkich składników oraz wody.
Dokładnie. Dokładnie.
Bo im...
Napowie- jest napowietrzenie inne, inaczej woda, stosunki wodne.
No, mikro, mikrobiologia się rozwija i w ogóle wszystko.
Yy. Oczywiście, że tak. Dżdżowniczki się pojawiają.
A to jest bardzo ważne, żeby napowietrzać glebę, a jak jest powietrze, jest tlen, jest życie.
Dokładnie tak.
Jest bardzo ciekawie, bardzo ciekawie. Już moja ciekawość w pewnym stopniu została za, za jakby to powiedzieć, zaspokojona, ale będziemy jeszcze dalej kontynuować tą naszą wycieczkę po tej e, całej hali, po tym całym, e, jakby to powiedzieć, zakładzie produkcyjnym.
Dokładnie. Tak. Zobaczmy z drugiej strony, co tam wychodzi. Zapomniałem powiedzieć. E, tutaj w wyniku tego, że powstają opary, które są zbierane, e, są wprowadzane do specjalnego układu neutralizacji skroplin, gdzie jest, są wychwytywane jeszcze azot, fosfor, potas i jest zawracane jeszcze do, yy, do tego, co się tutaj tworzy. I jeszcze dodatkowo, czyli staramy się ten azot, fosfor, potas wydobyć, wydobyć.
Czyli? No, żeby on był jak najbardziej wykorzystany.
Tak jest.
Także widzicie,
Naturalne, łatwo przyswajalne.
jest ciekawie.
Chodźmy dalej. I tu wchodzimy do krainy Orkala. Zapraszam.
O, tu już nie jest tak ciepło, ale za to jest biało. Tu już mamy tego trochę.
Tak. Tutaj mamy y, zapasy zgromadzone na sezon. Codziennie wyjeżdża kilkanaście ciężarówek, wywrotek lub tirów. No bo zapotrzebowanie jest duże, szczególnie teraz. Yy, drugi taki moment, generalnie Orcal można cały rok wysiewać, ale yy, wiosna,
Czyli na przykład e, pogłownie, no bez żadnego problemu można siać.
można pogłównie jak najbardziej.
No właśnie ja mam część upraw, które już były zasiane jesienią i chcę je właśnie zasilić tym oto wapnem i nie ma z tym żadnego problemu.
Nie ma. Ważne, żeby przed prognozowanym deszczem, żeby on się ładnie rozpuścił, wchłonął.
No dokładnie.
Poda- ale też muszę powiedzieć to z obowiązku, że najlepsze efekty są wtedy, jeśli wysiejemy i wymieszamy z glebą do głębokości dwudziestu centymetrów. Wtedy jest efekt najlepszy.
No. Też będzie częściowo tak zrobione, ale to zobaczymy w kolejnych odcinkach.
Dokładnie.
Ale tutaj pary.
Zobaczcie.
Parabucha.
To jest, to jest para wodna, także nie przejmujmy się. To nie śmierdzi.
Ale w ogóle tu nie ma nic czuć praktycznie. Jest czuć tak tylko jakiś wapień i czuć tą parę wodną i nic poza tym.
Nie. Tak. Tutaj y, y, wychodzi Orcal, on jest w takiej postaci na razie y, gruzełkowatej.
Ale gorący, ja nie mogę, o.
Y, no jest gorący, uważaj.
I on tutaj właśnie na tą pryzmę jest, wychodzi z tej całej naszej maszynerii i potem jest sezonowany. Tutaj zobaczycie jeden z elementów tego sezonowania, jest rozkładany, suszony, odparowuje i tak jest poddawany różnym procesom technologicznym, tutaj takim operacyjnym, żeby potem być, być schałdowanym, że tak powiem. Więc jeżeli przyjeżdża odbiorca pod towar, to z tej hałdy ładujemy albo w sypkim, albo w postaci luzu, albo zapakowany w big bag, w zależności jak kto sobie życzy.
Dla każdego coś dobrego.
Tak, nasza firma, która jest właścicielem patentu, właścicielem technologii, my wstawialiśmy tutaj te, te urządzenia. Yy, Zamówienia zbieramy, do nas można dzwonić. To jak ty zadzwoniłeś.
No dokładnie.
I bo byłeś zainteresowany Orkalem. I wtedy robimy tak, że zajmujemy się wszystkim od początku do końca.
Od A do Z.
Czyli jeżeli dzwonisz do nas, zresztą wiesz, tak było.
Jak to wszystko wyglądało, naprawdę.
Zamówienie, logistyka, wszystko.
W...
Umawiamy spotkanie tutaj, przyjazd, awizację, żebyście byli puszczeni na zakład i odbiór jest. Albo my dowozimy.
Naprawdę.
To jest wszystko do, do uzgodnienia dokładnie.
Do uzgodnienia. Naprawdę jest konkretnie.
Podejdźmy tam z boku, żeby zobaczyć, wziąć do ręki, zobaczycie, tak, taki wystudzony.
Już taki wystudzony materiał.
Na przykład tutaj. O. To jest y, sypkie, to się rozkrusza, to jest postać gruzełkowata.
Ale to jest fajne.
Y,
Ale ogólnie fajnie, że to takie jest, bo gdyby to było taki czysty, taki, taki jakby to powiedzieć pył, on by się mógł zaklejać w, na przykład oklejać ściany rozsiewaczy czy czegokolwiek, ale w takiej postaci jakieś są takie, o, takie właśnie kuleczki, one chyba będzie dużo lepsze jest właśnie, e, dokładnie, czyli jest dużo lepiej do rozsiewu tego.
one, one na motylu się rozbiją. Tak. Ważne jest to, że rozsiewacz musi być ruchomą podłogą.
No.
To jest ważne. Taśma, zgrzebła, łańcuchy. To jest organika.
Dokładnie.
To nie jest granula, to jest postać sypka, gruzełkowata. Więc te wszystkie, te wszystkie, zobaczcie, zobaczcie.
I nie ma.
To się wszystko rozbija.
O.
Yy, więc...
Ja potem rozpuszcza.
A tak, oczywiście, jak już wpadnie na glebę, to już proces rosy. Już rosa y, rozpoczyna ten proces rozpuszczania, ale ważne, żeby przed prognozowanym deszczem wysiać, wtedy mamy gwarancję tego, że to się dobrze wchłonie.
Jest najbardziej,
Dobrze wchłonie, dobrze, dobrze się e,
najbardziej efektywnie.
W glebie rozpuści.
Rozpuści.
A słuchajcie, co do rozpuszczania w glebie jest ważne. Te rośliny, które mają bardzo rozwinięty korzeń włośnikowy, sięgający głęboko, kukurydza, lucerna, rzepak, one świetnie współpracują z orkalem i orkal z nimi, dlatego że on poprzez to, że się dobrze rozpuszcza, wnika głębiej w glebę i przez to reguluje tą glebę, poprawia jej jakość na większej głębokości. W związku z tym korzeń ma na długim, dużym odcinku możliwość pobierania makroskładników, wartości odżywczych, wody.
Pobierania wody, makroskładników oraz wody.
Ta woda, jeżeli jest struktura to też poprawiona, to też, no i po prostu roślina ma lepsze warunki do wegetacji, mówiąc ogólnie.
Czyli wszystko na plus.
Dokładnie.
I o to właśnie chodzi.
Kazik, jeszcze ważna rzecz, o której muszę powiedzieć, tak się rozgadałem, <laughs> ale, ale jak będziemy na polu, to to będziesz mówił.
Wszystko, mówimy wszystko. No.
<laughs> Słuchaj, ludzie dzwonią do nas i mówią, my potrzebujemy czegoś, bo nawozy mineralne drogie, chcemy optymalizować, chcemy te koszty zmniejszać produkcji rolnej. Co tu robić? Czy wasz produkt temu podoła? I my mówimy, a dlaczego nie? No słuchaj, zobacz. Kupujesz Orcal, wysiewasz tonę na hektar. Płacisz, na przykład tu przy odbiorze własnym trzysta trzydzieści jeden złotych, V A T zero złotych. I co? Masz kilka procent łącznie y, azotu, fosforu, potasu, masz organikę i masz odkwaszanie.
Czyli wszystko,
Przypominam, od zero przecinek siedem do jeden przecinek dwa punkta y, już po trzech miesiącach nawet. Więc jeżeli masz optymalizować nawożenie mineralne, to popatrz, masz kilka procent łącznie z Orkala, ale masz też ten azot, fosfor, potas, który odblokujesz. Odblokujesz, podniesiesz P H.
który jest już przez tyle lat nawożone, to można teraz to wykorzystać.
Dokładnie, przecież ile uwstecznionego fosforu jest w glebie? To trzeba wszystko wydobyć.
Dokładnie.
To wszystko tam jest.
I co? I właśnie...
Dlatego w tych czasach, kiedy ktoś myśli o tym, żeby tą yy, ekonomikę jakoś zmieniać, żeby yy, bardziej optymalnie yy, te koszty rozkładać, no to jeżeli kupisz Orcal, no to to jest pierwszy krok do sukcesu.
Dokładnie. Ja tak samo się zdecydowałem na to wapno, yy, bo stałem przed wyborem, czy kupić to właśnie ten nawóz wieloskładnikowy, czy kupić właśnie wapno. I właśnie zdecydowałem się na to, żeby kupić wapno z tego względu, że ono da więcej mi korzyści niż w tych czasach, gdzie kupię dosłownie tonę yy, takiego nawozu wieloskładnikowego typu potas, fosfor, yy, siarka, to kosztuje jakieś na tą chwilę jakieś dwa i pół trzy tysiące za tonę. Tonę. Ja potrzebuję na ten sezon około dwóch ton, nie jest około trzech ton. To to jest i tak dużo mniej niż zapłacę chyba za to wapno, bo za to wapno wychodzi, yy, za dziesięć ton wychodzi trzy tysiące, no trzy tysiące trzysta, więc yy, kalkulacje, każdy musi policzyć to na swój rozum.
trzysta około. Ale tak, dokładnie, ale sorry, znowu ci przerywam.
No nie no, to, to mówimy.
Zobacz, ale musisz na to spojrzeć też inaczej. Jeżeli dawkujesz raz na dwa, trzy lata, To jak podzielisz te trzy stówki na trzy, no to masz około stówy rocznie tak naprawdę.
Dokładnie, to jest y, znikome właśnie koszta.
Tak.
Ale przede wszystkim y, ile takie wapno wnosi do uprawy, to jest to.
No, wnosi też wapń odżywczy, trzeba powiedzieć.
Dokładnie. E, przede wszystkim tak, taki nawóz e, typu N P K, on nie daje przede wszystkim organiki. Nie podnosi P H gleby. Tylko daje te składniki, które są wykorzystywane przez rok, a tu mamy przez dwa, dwa lata efektywne?
Dwa, trzy, raz na dwa, trzy lata. W zależności od warunków wyjściowych, jakie były.
No. Także widzicie, każdy musi sobie to przeanalizować, przekalkulować. Myślę, że do, dostarczyliśmy dostateczną ilość danych oraz e, cały, pokazaliśmy cały proces e, produkcyjny tego wapna i teraz ten produkt nie ma przed nami tajemnic.
Idziemy się ładować.
Idziemy się ładować. Połowa już załadowana. Także jeszcze sześć woreczków i mamy załadowane towar. Szybko idzie. Zobaczymy, jak z tym się dojedzie. Powinno dać radę. Przyczepa duża, ciągnik duży to i pociągnie. Oh, kurde, zobaczymy, co to będzie.
Pogoda fajna, nie zmokniesz.
No, w Big Bag to i tak nie zmoknie, nie?
No.
Ale sprawnie idzie ten załadunek. Czy potem pospina się pasami, żeby to tak nie tańczyło na boki. I będzie naprawdę super. Elegancko. Ostatnie szlify i można jechać w drogę, nie?
Tak. Ile? Bo jest trzy niecałe.
Ile było?
Dwa i pół.
Dwa i pół było? Kurde, zimowe powietrze to było. Macie dużą sprężarkę? O, taka śrubówka mała. Także widzicie, trzeba trochę dopompować jeszcze powietrza. Wszystko zapakowane. Tu z tyłu raczej powinno być ok wszystko. Są ugięte, co prawda, ale tamta jest najgorzej. Te już powinny dojechać. To najgorzej tak, nie?
No.
Się dopompuje, będzie ok. Nie jest daleko, co prawda, ale lepiej niech to ma swoje. Dojedzie?
Ja obstawiam, że dojedzie.
Ja też tak obstawiam, jestem dobrej, dobrej myśli. Kurde. Ładnie. Powinno rosnąć teraz.
No i widzicie, udało się dojechać. W jednym kawałku wszystko dojechało. Kurde. No nie wiem, ile mi to zajęło. Pół godziny, dobre może. Tutaj również dostałem taki oto certyfikat. Co tu jest, jakiś skład i w ogóle. Także wszystkie dokumenty są, potwierdzenie odbioru, takie sraty pierdaty. Eee, no i co, jak dobrze wszystko pójdzie, jutro będzie akcja siew. Także widzicie, kurde, dojechało, fajnie, udało się. Pewnie dużo ludzi będzie mówić, czemu sobie nie wziąłem transportu albo kogoś nie wynająłem. Ale powiem wam tak, eee, transport teraz, ja wam powiem tak, może tak to ujmę w liczbach, tak. Eee, ja spaliłem jakieś, nie wiem, piętnaście litrów na ten transport, więc to jest jakieś siedemdziesiąt pięć złotych, jak dobrze myślę, e, piętnaście litrów, no około, nie? Jak tam się odejmie ten zwrot i w ogóle, to około siedemdziesiąt, siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć złotych. Za to jeszcze dodatkowo mój czas, czyli dwie godziny, yy, czyli łącznie jakbym miał gdzieś zarobić, to by wyszło jakieś, nie wiem, sto pięćdziesiąt złotych może, nie? Za sto pięćdziesiąt złotych to myślałem, by nie kiwnął nikt palcem, a ja mam to u siebie na miejscu i, i jeszcze w dodatku mogę to sobie rozładować, zrobić z tym co zechcę. Tak więc co? Tyle. Jutro akcja wysiewaniem, będziemy jeszcze badać glebę, a na tą chwilę będę się z wami żegnał, więc bardzo dziękuję za oglądanie, a jeśli ktoś jest zainteresowany takim wapnem, będzie link podany w opisie filmu. Tak więc co? Ja się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć!